Cześć. Poprzednio opowiedzieliśmy sobie o pierwszej linii kolejowej na świecie. Rok 1825, George Stephenson. W następnym odcinku żeśmy powiedzieli króciutko, jak zahamować skład. Bardzo łatwo go rozpędzić, ale jak zahamować? Rok bezpiecznie. Rok 1869, George Westinghouse. Za pomocą skompresowanego powietrza w rurce biegnącej od lokomotywy do ostatniego składu wagonu utrzymujemy wysokie ciśnienie. W momencie wypadku ciśnienie spadając powoduje rozpoczęcie hamowania. Obecnie sobie powiemy, jak unikać kolizji. Jazda na berło. W pierwszych dniach kolei możecie sobie wyobrazić, był to duży problem. Jak unikać kolizji? Hamulce, hamowanie awaryjne było albo nie było, praktycznie nie istniało. Wobec tego było bardzo ważne, jak unikać kolizji na liniach jednotorowych. A większość takich była. Właśnie używając systemu na berło lub po angielsku token. Na berło. Na czym to polegało? Bardzo prosto. Do tej pory, jeśli wyobrazimy sobie miejscowość A, tory biegnące do miejscowości B, jeśli z miejscowości A wyruszyła lokomotywa w kierunku B, to nic nie mogło stać na jej torze, bo doszłoby do kolizji. Pasażerowie lub towary w miejscowości B musiały czekać godzinę, dwie, trzy, półtorej, aż dojedzie do nich lokomotywa skład i następnie zawróci z powrotem. Można by sprawę uprościć i spowodować, że równocześnie z miejsca A wyruszy lokomotywa i z miejsca B wyruszy lokomotywa z pasażerami. Powiedzmy sobie z Londynu do Oksfordu. Z miejsca A wyrusza o 12, z miejsca B również o 12. Gdzieś powinny się spotkać. No, dojdzie do kolizji zdecydowanie. Takich sytuacji należało unikać. Jak rozwiązano ten problem? Bardzo prosto. Mianowicie, jeśli o 12 w południe wyjeżdżał pociąg z Londynu po linii jednotorowej w kierunku Oksfordu, to również o godzinie 12 mógł wystartować pociąg w kierunku Londynu z pasażerami. Umówmy się, że mniej więcej w połowie Kończyła się strefa, na której obowiązywało berło. Za chwilę sobie powiemy, o co chodzi. Na tej trasie nazwijmy je berło złote, a na tej trasie obowiązywało berło srebrne. Inaczej mówiąc, maszynista jeżdżący po tej trasie, po tej sekcji, trzymał w ręku w swojej kabinie złote berło, po prostu token. Upoważniało go to do jeżdżenia po tej strefie, no i z powrotem. Tylko i wyłącznie po tej strefie. Był pewny, że jest jej wyłącznym użytkownikiem. W tej strefie srebrnej maszynista posiadał w kabinie srebrny token, fizyczny obiekt, i był pewien, że on jest z kolei tylko i wyłącznie użytkownikiem tej linii. Nikt mu tu nie wjedzie, nie wyjedzie, może pędzić z maksymalną prędkością, ale tylko i wyłącznie w swojej strefie. Tak samo ten maszynista tylko i wyłącznie po swojej strefie. Dochodzili do granic swoich stref i czekali. Ze strefy złotej czekał na srebrnego, a ze strefy srebrnej czekał na lokomotywę ze strefy złotej. Tutaj było małe rozgałęzienie, junction. Panowie się zatrzymywali. Pomocnik wychodził i wymieniali między sobą dokładnie ten token, to złote berło i to srebrne berło. Maszynista z tej strefy zostawiał w tym miejscu, przekazywał maszyniście z tej strefy swoje złote berło, a maszynista ze strefy srebrnej zostawiał swoje berło i przekazywał temu, który wjeżdża do tej strefy. W ten sposób w strefie srebrnej dalej było trzymane przez maszynistę, który wjechał stąd, tu. Tu było trzymane srebrne berło, srebrny token. Maszynista, który wjechał stąd z miejsca Londyn do miejsca, <laughs> powiedzmy sobie, Oxford, w kierunku na Oxford, już posiadał tutaj w ręku srebrny token i mógł się poruszać do końca trasy, będąc pewien, że jest sam. Tak samo ten, zakończywszy swoją jazdę w strefie srebrnej, otrzymał złote berło i mógł kontynuować trasę do Londynu, będąc absolutnie przekonanym, że nikogo nie ma po drodze. Dojeżdżał do trasy, zawracał i z powrotem. Panowie się spotykali w miejscu X, które było końcem strefy jednej i końcem strefy drugiej, gdzie następowała wymiana tokenów. Maszyniści wymieniali się. Każdy z nich zostawiał i przekazywał drugiemu token lub czekał na niego. Drugi również zostawiał lub czekał na następnego. Nie mógł wjechać bez tokenu na nie swój teren, tak samo ten nie mógł wjechać bez tokenu srebrnego na nie swój teren. Każdy z nich odpowiednio zostawiał i pobierał nowy. Jakie są minusy, jakie są plusy tego rozwiązania? Minusy są takie, że po pierwsze było to bardzo nieefektywne, bardzo powolne, nastręczające trudności. Panowie się musieli spotkać lub czekać jeden na drugiego. Natomiast jakie są plusy tego rozwiązania? Ogromne. Mianowicie 100% pewności, że na trasie w strefie złotej nie ma nikogo, tylko i wyłącznie jeździ po niej ten, który posiada ten złoty token. Na strefie, nazwijmy to srebrnej, również posiadacz srebrnego tokena był pewien absolutnie w 100%, że nie ma nikogo, ponieważ nikt nie ma jego tokena, tylko on. On tutaj jeździ, on może rozwijać prędkości. Pamiętajmy, że nie istniała jeszcze wówczas ani komunikacja telefoniczna, ani jakakolwiek inna, a porozumiewanie się między panami nawet za pomocą kuriera konnego było obnażone błędem, ponieważ jeśli nawet z miejscowości B wyruszył posłaniec do miejscowości A, napotkał lokomotywę w którymś momencie, to już informacja, którą mu przekazywał, była nieaktualna, ponieważ nie wiadomo było, gdzie, co się dzieje z lokomotywą z miejsca B, czy się przesunęła do przodu, czy do tyłu. Cały czas istniało niebezpieczeństwo, że nastąpi kolizja. Ten element był wykluczony poprzez zwykłą jazdę na token, na berło. W ten sposób rozwiązano problem kolizji pojazdów kolejowych jadących naprzeciwko siebie z dwóch różnych kierunków. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia na następnym spotkaniu.